Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, słuchajcie, trochę pogadamy o kasie, o kosztach związanych z eksploatacją G R Yaris. W związku z tym, że prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pożegnam się na dniach z G R Yarisem, więc postanowiłem zrobić takie podsumowanie i, i zamknąć to w jakąś klamrę finansową i e, opowiedzieć też Wam i też jakby zrobiłem sobie taki tutaj rachunek sumienia, ile wydałem tak naprawdę na, na tego G R Yarisa. E, biorąc pod uwagę też między innymi ilość wpłaty, raty, paliwa, opony i tak dalej, i tak dalej. Więc słuchajcie, zapraszam Was do odcinka, który będzie dzisiaj poświęcony tylko i wyłącznie G R Yarisowi i ile wydałem kasy na eksploatację tego auta poprzez cały rok jeżdżenia tym autem po drogach i nie tylko. Zapraszam. No to słuchajcie, zaczynamy między innymi, ja sobie zrobiłem taką ściągawkę, może zacznijmy od tego, od zakupu auta. Auto samo w sobie przyjechało jako do Polski w pierwszej, w pierwszej piątce, więc prawdopodobnie to było chyba któreś szóste czy siódme auto w Polsce. Był pie-, to były pierwsze zamówienia. No i tam trzeba było dokonać wpłaty piętnastu tysięcy złotych, żeby uruchomić w ogóle jakiekolwiek zamówienie. Ja, e, dokonując tej wpłaty w piętnastu tysięcy, też oczywiście e, wrzuciłem sobie dodatkowo chyba dziesięć czy piętnaście, no ale to pomniejszając, e, pom-, nie biorąc tego pod, nie bierzmy tego pod uwagę, ponieważ, ponieważ tak naprawdę ja chciałem sobie uregulować e, ratę, jaką będę miał miesięcznie, więc jakby, więc jakby ta rata na, była na poziomie, jest na poziomie dwa trzysta pięćdziesiąt, znaczy teraz już się czas zmienił, e, i teraz jest dwa chyba czterysta pięćdziesiąt, no, no stówka albo sto pięćdziesiąt złotych poszło do góry, ponieważ jak chyba wiecie sami, wszystkie i czy też wasze, czy też moje leasingi, jak i, jak i, e, kasa za ratę, e, wzrosła, no bo mamy sytuację, jaką mamy. Słuchajcie, auto, zosta-, za-, auto wziąłem na trzydzieści sześć miesięcy z wykupem sześćdziesięcioczterotysięcznym. sześćdziesiąt cztery tysiące wykupu to jest ostatnia, ostatnia kasa, którą trzeba zapłacić. No ale minął już, minął już rok. Ja jakby w tej chwili z nowym, z nowym, k-, z nowym właścicielem próbujemy przepisać leasing i, i, i to myślę, że na dniach się uda.
E, procedowanie trwa około tygodnia, jak nie półtora. E, oczywiście li-, przepisanie tego leasingu jest, e, za zero złotych w przypadku, w przypadku moim, e, przypadku, w przypadku mojego leasingodawcy, więc jakby tutaj czasami są gdzieś koło pięciuset złotych, jak nie koło tysiąca. Z tego wiem, że na przykład zmiana regulaminu, e, harmonogramu, e, to jest kwota pięćset złotych, natomiast, e, z tego, co się orientowałem, w, od dwa tysiące dziewiętnastego roku już tych opłat nie było. Wcześniejsze leasingi miały mm, taką opłatę w wysokości chyba pięciuset złotych, e, jeżeli chciałeś z-, zmienić harmonogram spłat. No i słuchajcie, mm, e, dwa trzysta pięćdziesiąt kosztuje Cię gdzieś, e, e, ta rata, e, więc musisz, e, musisz tą ratę uiścić. Oczywiście leasing też prosi, prosi, prosi Cię, e, bezapelacyjnie o, e, oczywiście ubezpieczenie A C i O C, więc ubezpieczenie jest, e, ok-, na, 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 na poziomie trzy tysiące sześćset. Oczywiście ja to mam to rozłożone na raty. No pierwsza rata oczywiście w, tam w styczniu bodajże weszła, a i po sześciu miesiącach będzie kolejna, więc jakby jest to lżej, więc jakby już mamy trzy tysiące sześćset na dzień dobry za rok musimy zapłacić za, za ubezpieczenie. E, w pierwszym roku, y, zakupiłem opony, bo odebrałem auto gdzieś w grudniu, chyba dwudziestego chyba grudnia. K-, odebrałem auto z Toyoty, więc, e, wyobraźcie sobie, że akurat tra-, trafiłem na taką pogodę, że mogłem przyjechać na tych oponach, na których Toyota wyszła z fabryki, czyli na Michelin, mm, na cztery S C, więc udało mi się dojechać tutaj do, do domu bez jakichkolwiek uszczerbku na zdrowiu. Akurat była, była przyczepna i, i, i sucha nawierzchnia, więc, y, mogłem sobie na to pozwolić. Natomiast i tak, i tak, y, kupiłem, e, felgi, felgi, felgi musisz kupić. Słuchajcie, e, uważam, że, że, że zakup felg na zimę, czy też takich wyczynowych felg, które będą, będą Ci potrzebne do tego, żeby pojechać sobie na tory i bez, nawet jak sobie je porysujesz, czy nawet uszkodzisz, to, to nie będzie, to nie będzie tak straszny ból, ponieważ miałem taką sytuację u mnie na torze, przyjechał mój kolega serdeczny, którego pozdrawiam, no i taką felgę uszkodził. Ta jedna felga, e, oryginalna, kuta, y, kosztuje, jest mocna, jest lekka, przede wszystkim jest lekka i kosztuje około dwunastu tysięcy. Tak, dowiadywałem się, dwanaście tysięcy za jedną felgę brutto trzeba zapłacić, więc jakby automatycznie, e, mm, dotarło to do mnie, że ryzyko porysowania tej felgi, uszkodzenia gdzieś w warunkach zimowych, gdzie chcesz się poślizgać, czy nawet od, e, o-, oparcia się gdzie jakiś krawężnik i tak dalej, i tak dalej, jest naprawdę dosyć wysokie. E, więc postanowiłem kupić felgi. Takie felgi kupiłem, Arcastingi, one w granicach czterech i pół tysiąca złotych nowe będą kosztowały.
Z tego co pamiętam, w zależności jeszcze jaki model, ale to tak gdzieś między, oscyluje między cztery i pół a pięć. Niech tak, niech tak będzie. No i oczywiście zakupiłem opony zimowe, pamiętam, to były kormorany, więc wydałem na te kormoranki, bo bardzo były dobre. E, wydałem je, e, z, wydałem gdzieś mniej więcej tysiąc trzysta sześćdziesiąt złotych za cztery opony zimowe w rozmiarze osiemnaście. No i to jakby są te koszty związane z eksploatacją. No oczywiście, oczywiście to był dobry zakup, ponieważ, ponieważ jeżdżenie w zimie jest naprawdę, przy, przysparza dużego, dużego, dużej radości i fanu, więc żeby nie było to tak bolesne, jeżeli się gdzieś tam byś oparł o jakiś krawężnik, czy tak gdzieś porysował, no bo to nawet w jeżdżeniu takim w cyklu miejskim może się zdarzyć, więc jakby uważam, że to jest dobre rozwiązanie i taki zakup trzeba zrobić. Więc już mamy tutaj cztery i pół tysiąca, tysiąc trzysta złotych felgi, oczywiście już pomijając ten, te raty i tę wpłatę. No to potem mamy, słuchajcie, folię. No, no ja zdecydowałem się na oklejenie folii i, i bierzcie pod uwagę to, że jeżeli będziecie, nie wiem jakiego tam producenta sobie wybierzecie i który, który warsztat, nazwijmy to nazwę, warsztat Wam to oklei. No, ta folia jest naprawdę dosyć yy, potrzebna, ponieważ yy, G R Yaris, czyli sama Toyota, stwierdziła, że ona jednak nie będzie yy, inwestować w dosyć dużą i grubą powłokę lakierniczą, ponieważ yy, nie chodzi o koszty, tylko chodzi o wagę, więc jakby tam oszczędzali na wszystkim, więc ta powłoka lakiernicza jest dosyć mała, e, cienka, więc, więc skrzywdzić i pokaleczyć auto można, natomiast jeżeli będziecie używać tego samochodu na torze, fajnie by było mieć tą folię. Ja tą folię zrobiłem i tutaj kwestia jeszcze jakby ilości tej folii, ja, ja okleiłem cały samochód, gdzieś tam kwota zamknęła się, tak mi się wydaje, że osiem tysięcy musicie, od ośmiu chyba do, od sześciu powiedzmy do dziesięciu tysięcy musicie przeznaczyć na taką folię, no ale powiedzmy, że załóżmy, że to niech będzie osiem tysięcy złotych na tego typu zabezpieczenie i uważam, że jest to, że jest to dobry, dobry, dobry kierunek. Dodatkowe koszty związane z, z modernizacjami tutaj Wam mogę tylko przybliżyć, ponieważ takich modernizacji nie uczyniłem. Ja, ja jakby stwierdziłem, że jednak Toyota G R Yaris będzie seryjnym samochodem, ale podam Wam przybliżone koszty związane z, z jakby modyfikacjami, które uważam, że posiadacz, nowy posiadacz, czy też obecny, powinien sobie to zrobić, jeżeli chce zostawić ten samochód sobie na dłużej. I uważam, że downpipe wraz z wydechem i ostatnim wydechem a, powinien sobie wymienić, jeżeli nie jest on uporczywy. Pamiętajcie, żebyście nie robili głośnych wydechów, bo samochód strasznie się, strasznie się drze i na tych trzech cylindrach on nie pracuje tak jak powiedzmy jakiś tam, nie wiem, e, Boxster czy, czy też jakaś fałka, więc jakby te, te darcie się z tego przelotowego wydechu jest potem uporczywe i może Wam ten samochód, że tak powiem, już się nie spodobać w dalszej eksploatacji. Po prostu zniechęcicie się. No ja jakby tutaj mam ściągawkę i taki wydech y, można, można sobie zamówić y, tak naprawdę w zależności od skomplikowania tego wydechu. Myślę, że tam gdzieś około trzech do sześciu tysięcy możecie to sobie y, taki wydech skompletować. E, uważam, że można by było tylko wymienić downpipe, e, końcóweczki jakieś i to wystarczyłoby. E, dolot Eventuri, jeżeli chcecie pójść już w mocno, to dolot Eventuri to, to już wydatek większy, bo to już jest tam gdzieś koło sześciu tysięcy złotych. E, były, były odcinki, więc odsyłam Was do odcinka, który, który nakręciliśmy wraz z Ludkiem. Tam było o, a propos Moteka, czyli komputera, sterownika. To już dosyć potężna operacja i uważam, że tutaj już ci, którzy naprawdę chcą się bawić w wyciskanie maksymalnej ilości koni z tego samochodu, z tego silniczka, powinni sobie zainwestować w ten sterownik i to jest kasa na, na poziomie trzydziestu tysięcy złotych, więc jakby tutaj plus jakieś modyfikacje, intercooler i tak dalej, i tak dalej, to yy, wraz z tym, z dolotem tym Eventuri, to uważam, że to gdzieś w granicach pięćdziesięciu tysięcy złotych. Ale to są akurat to takie, podaję Wam jako ciekawostkę, jeżeli ktoś będzie chciał, to, to, to jak najbardziej może sobie z tego skorzystać, ale takie, jeżeli jakby nosisz się zamiarem zostawienia tego samochodu, czy też kupienia i jakby które modyfikacje byłyby najlepsze, i to moje zdanie jest e, takie, że najlepszą modyfikacją, jaką teraz bym zrobił w tym samochodzie, jeżeli bym został z nim na dłużej, to przede wszystkim sprężyny. Sprężyny obniżające. Nie musimy tego zawieszenia robić od razu i wydawać na takiego, powiedzmy, K W lub ewentualnie jakiegoś Öhlinsa, czy też, czy też, no bo wiele firm robi już, robi już zawias, ale powiedzmy, że ten K W byłby taki odpowiedni, taki track dayowy, no to tam gdzieś tam wydatek jest, załóżmy, od dwunastu do osiemnastu tysięcy złotych, w zależności jaki stage sobie wybierzemy. Ale ja uważam, yy, i to potwierdziłem jeżdżąc tym samochodem, yy, dwoma samochodami, a jak robiliśmy odcinek z, z, z chłopakami ze Sklep Opon, to tam miałem do dyspozycji jednego Yarisa, który notabene był na obniżających sprężynach. I przesiadając się bezpośrednio z mojego seryjnego Yarisa do, je, do tego samochodu, który był na obniżonych sprężynach, to wyobraźcie sobie, że zdecydowanie lepiej mi się prowadził. Nie będę teraz wchodził w szczegóły, jeżeli ktoś chce o tym pogadać, to albo zapraszam na Instagram, albo do komentowania na dole. Ale uważam, że to jest tani i naprawdę dosyć potężny ruch w kierunku poprawy trakcyjności tego auta. Naprawdę, bo wtedy inaczej się ten samochód zachowuje, inaczej się zbiera, inaczej odchodzi z zakrętów. A przede wszystkim jak jest, jak pokonujesz te zakręty na śliskiej nawierzchni. Więc tego typu rozwiązanie, tego typu operacja, powiedzmy, nie wiem, około tysiąca złotych by kosztowała i to uważam za, za naprawdę dosyć mm, konkretny, konkretny zakup, który bardzo dużo nam wniesie do jeżdżenia, samego jeżdżenia.
Kolejna sprawa to poduszka pod skrzynią. U-, uwierzcie mi, że z jeżdżenia z track dayu na track day będziecie mieli bardzo duży problem i uważam, że poduszka pod skrzynią jest, e, musi być, musi być, jest niezastąpiona. Przede wszystkim ta poduszka, mm, polecam od Verkline'a. E, ta poduszka jest sztywna i uważam, że tą poduszkę, mm, możecie sobie lub też inną zamówić. Jeszcze dodatkowo, jeżeli chcielibyśmy poprawić trakcyjność, ale to tam już będziemy musieli się liczyć z większymi wydatkami, to odsyłam Was do firmy Verkline. Tam, tam opowiadałem, e, opowiadaliśmy też o tych zakupach, które w pierwszej, w pierwszej fe-, wersji powinniśmy sobie kupić. Natomiast ten pierwszy ruch, jaki bym zrobił, żebym zostawił ten samochód sobie na dłużej, uważam, że te sprężyny, ale ewentualnie potem zawieszenie, e, K W Sport, e, Stage dwa lub ewentualnie Stage trzy z jakąś delikatną regulacją byłby adekwatny, bo ten samochód naprawdę nie potrzebuje, on jest lekki, on nie potrzebuje jakiegoś spektu-, spektu-, spektakularnego zawieszenia, typowo rajdowego, tylko wyścigowe, bo pewnie tra-, samochód będziecie używali do tak zwanych track day z, z reguły jazdy po śniegu, jak i po torach, więc jakby, więc jakby tutaj ta nawierzchnia nie będzie a, arcy trudna, e, i, i przed takim zawieszeniem nie będzie s-, stawiane, mm, jakieś tam, nie wiem, do spełnienia warunki wielkie. Natomiast, e, taką kolejną sprawą, to o której chciałbym Wam powiedzieć, no to jest spalanie. Ja sobie średnio gdzieś policzyłem, że, mm, ja z-, zużyłem, to jest takie o, przybliżone, ale uważam, że, że, że jakbym chciał się tak gdzieś naprawdę, mm, skupić, to bym, e, co do zbiornika obliczył, ile zbiorników poszło. No i wyobraźcie sobie, że wydałem, e, wypaliłem siedemdziesiąt pięć zbiorników w ciągu roku. Powiedzmy, bo w grudniu odebrałem samochód, pod koniec, w połowie grudnia, a dzisiaj mamy luty, e, piętnastego luty, więc jakby mogę stwierdzić, że już rok, e, eks-, eksploatuję ten samochód. Więc wypaliłem ponad siedemdziesiąt pięć zbiorników po dwieście siedemdziesiąt złotych, powiedzmy, każdy. Ten, e, spalanie tego samochodu teraz, w tej chwili, kiedy mamy, e, mamy dosyć potężne obostrzenia i kary związane z, z przekroczeniem tej prędkości, to oczywiście moja noga z gazu też powędrowała do góry, więc, więc jeżdżę troszeczkę tak, e, gorzej niż przepisowo, w sensie, że te wartości, gdzie, gdzie jest siedemdziesiąt, to ja jadę sześćdziesiąt i, i jeszcze, jeszcze gorzej, ale widzę, że praktycznie tendencja jest taka, że każdy to robi i, i jakby staram się nie wychylać. E, i, i no, no, tu nie chodzi bardziej mi o kasę, tylko chodzi mi bardziej o te punkty, które też, e, potem ciężko jest odrobić i trzeba bardzo długo czekać, żeby one zeszły z twojego konta. Więc, e, więc jeżdżąc tak naprawdę dosyć turbo przepisowo, ten samochód pali około jedenastu litrów, więc uważam, że, mm, uważam, że to jest takie mm, Takie spalanie na, na dobrym poziomie, aczkolwiek wiem, że, że można i po dziewięć, i dziewięć litrów uzyskać. W trasie ten samochód pali, jeżeli jedziesz ze stałą prędkością i jedziesz tak do, powiedzmy, regulaminowo, e, więc nie rozpędzasz się więcej niż sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, no to będzie też palił około tam jedenastu, powiedzmy. Natomiast jeżeli jeździsz na autostradzie niemieckiej szybciej i przekraczasz, dochodzisz do tej dokręconej szóstki, czyli gdzieś tak około dwustu, jeździsz tym samochodem, no to ten samochód pali czternaście i pół i koniec, kropka. I naprawdę, i naprawdę tutaj nie, nie uda się tobie zejść ani wyżej, ani niżej. Na torze pali, nie sprawdzałem, ale na torze przy takim naprawdę dużym obciążeniu pali wszystko, co wlejesz, więc nigdy tego nie liczyłem. Ale raz udało mi się dostrzec, że zatankowany na fulla zbiornik, wcisnąłem, wcisnąłem, wcisnąłem sobie reset na liczniku i zrobiłem osiemdziesiąt kilometrów na ostro, na torze i naprawdę, i naprawdę to było już rezerwa, więc jakby warunki, obciążenie powoduje, że ten samochód pali naprawdę bardzo dużo, ale ten samochód jest chyba kupowany po to, żeby bawić się i, i, i sprawiać frajdę e, z chwilą, kiedy jeździsz po torze. No to na, ten, na te paliwo można powiedzieć, że wydałem w ciągu roku około dwudziestu tysięcy złotych, więc, więc to na taką zabawę w sumie to nie jest dużo, no ale to też nie jest mało. Bierzmy pod uwagę to, że teraz zakupiłem kolejne opony ze sklep Opon, bo z nimi współpracuję i polecam Wam bardzo gorąco. I mm, kolejny ten, ten zakup był podyktowany też między innymi mm, kolejnymi filmami, które stworzyliśmy, więc jakby, więc jakby kupiliśmy Alpine pięć bodajże. To jest dodatkowy koszt, który w sumie, w sumie już upoważnia mnie do tego, że zostawiam, zaliczam to do, do, do jakby kosztów związanych z eksploatacją jakby do tego jednego roku. Powiedzmy, ja uważam, że jakbyśmy nie użytkowali w, w dosyć agresywny sposób auta, no to jeden komplet opon i jeden komplet opon na lato i na zimę wystarczałby, więc, więc jakby tutaj średnio zakładajmy, że to jest trzy tysiące złotych. Ubezpie- o ubezpieczeniu wspomniałem, opony wspomniałem, o paliwie wspomniałem jako ciekawostka, ale tutaj wszystko jest uzależnione od tego, w jakim, jak mocno obciążacie ten samochód i jak, jak często bywacie na torze. No ale ta ja nie byłem, no nie jeździłem na, to, na, tor, na torze tym samochodem regularnie, e, sporadycznie się pojawiałem, ale też e, powiem Wam szczerze, że, że lubię tym samochodem jeździć po mieście, ponieważ on jest mały, filigranowy i wszędzie go zaparkuję, e, bo w porównaniu do moich innych aut, no to tam jest czasami gehenna, no, żeby zaparkować, znaleźć miejsca. Ten, mówię o B M C, którą też posiadam, e, mówię o piątce.
Na dniach ode-, odbieram już gotowy mój projekt, kolejny streetowy Lancer, który, który Evo dziesięć, który zobaczycie na, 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 w kolejnych filmach, więc serdecznie Was zapraszam do tego, żebyście subskrybowali, lajkowali, też wpadali na Instagram, bo tam się troszeczkę czasami więcej dzieje. Więc z grubsza, y, eksploatacja, jak i koszty związane z, z tym samochodem o Wam opowiedziałem. I na koniec jeszcze chciałbym, e, powiedzieć Wam i wspomnieć o serwisie, bo, e, serwisuję ten samochód w Toyocie, więc jakby ten pierwsza, pierwsza wymiana oleju po, po jakby tym, tym cyklu docierania. E, I no to zapłaciłem, słuchajcie, za taki serwis olejowy wraz z takim przepatrzeniem, e, pięćset pięćdziesiąt złotych. I tych, e, serwisów, e, olejowych miałem trzy, e, w ciągu roku, więc, e, m, możemy czyst-, z czystym sumieniem stwierdzić, że to jest w granicach tysiąca sześciuset do tysiąca ośmiuset, e, złotych. Żadnych, e, takich, e, elementów nie musiałem wymieniać, bo nawet jakbyś bym musiał cokolwiek wymieniać, to i tak to podlega gwarancji, więc jeżeli nie uszkodzisz samochodu, no to wszystko i tak jest, e, e, objęte gwarancją, więc jakby koszty związane z, z jakimiś tam poważnymi naprawami Ciebie nie dotyczą, więc jakby to jest fajne, bo jeżeli masz gwarancję, em, to, to, to tutaj nie musisz się obawiać. Możesz z czystym sumieniem sobie jechać na tor i upalać do woli, aż Ci zebrzydnie. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku byłoby tyle. Chciałem Wam powiedzieć i opowiedzieć, jak to mniej więcej wygląda. E, następny odcinek prawdopodobnie będzie o Evo dziesięć, które odbieram, więc zostańcie ze mną. E, subskrypcja i liker mile widziany. Tymczasem strzała, cześć.